Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu leci box, boksik La Ligi, trochę może opuszczę jeszcze Was. E, po pierwszych czternastu saszetkach jest wielkie boom, bo mamy y, kartę momentum, mamy tą specjalną kartę y, Benzemy. Zobaczymy, co dziś da. siedem saszetek, potem będziemy po sześć otwierać. Dobra, cztery, żeby na shortsy jeszcze zostało coś. I trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ok. Żeby na shortsy tam jeden, dwa odcinki sobie zrobić. Tylko jeszcze wyciszę telefon. Oczywiście nie chcę się wyciszyć teraz. Cyk. Dobra, opuszczę was, bo boksika już nie ma. No i lecimy sobie. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze tutaj nam odda. Mega fajne saszetki, mega mi się podobają. Może też dlatego, że takie trafy mam. Ander Herrera, Oblak, o, Fati, Toni Villa, to na bok, logo Rayo, nazówki tu i Masterclass Le Normand. <coughs> Możecie pisać w komentarzach pytania, na grupie też będzie pościg do Q and A i oczywiście będziecie wtedy brali udział w konkursie, bo najlepsze pytania coś tam wygrają na te sześćset subów, które wbiliśmy. Więc mówię, warto brać udział. Molina i Energy Bongonda. Więc śmiało piszcie komentarze, w komentarzach pytania. Wszystko, co was interesuje, co byście chcieli się dowiedzieć. Mówię, najbardziej jakby ciekawe pytania dostaną, dostaną coś, jakieś karty w wysyłce następnej. Kubo, o, Moriba, co tak się zarzekał do Lipska, poszedł w Barcelonie, nie chciał grać i wylądował w Walencji. Junape, Souza i Diament Mussa. Więc mówię, śmiało piszcie. Myślę, że w następnym tygodniu jakoś to nagram. W sensie może jeszcze w tym, bo to odcinek pewnie widzicie w poniedziałek, jak się nie mylę. Więc w poniedziałek odcinek wpadnie z Energy i Super Crack Samuel Lino. Więc w poniedziałek pewnie wpadnie, czyli tak do, wto-, do wtorku wieczorem, środy zadajcie te pytania i wtedy postaram się dla was nagrać coś. Mówię, pytania mogą być z każdej, o Ferran Torres z każdej kategorii.
Co mamy? Remiro, ok. I Escudero. Śmiało piszcie, a nóż widelec uda wam się coś wygrać. Zawsze za darmo. Spoko dostać jakieś karty. Galarreta. O kurde. Cruz. Santi. Pedroza. Tu mamy, jest logo Atletico Madryt i Masterclass Galan. Okej. No i ostatnia saszetka. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. Zapraszam Was na grupę na Facebooku również. Damian Suarez, Romeu, Courtois, Bigas. Co my tu mamy? O, Cadiz. Loga mogły trochę bardziej się świecić, by były ciekawsze. I Larsen. No dzisiaj bez hitu. Myślę, że ten box już ogólnie może być bez hitu, no bo nie ukrywajmy, wyczerpaliśmy szczęście totalnie. To co wpadło, no to niektórym nie wpada tam w dwóch boksach, a nam wpadło jakby w jednym, więc mega fajnie. Ale zapraszam Was, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. No i zapraszam właśnie do y, komentowania, y, zadawania pytań. I pamiętajcie, że żeby brać udział w konkursie, musicie jakby mieć zasubskrybowany kanał. To jest dość istotne, więc trzymajcie się, siemaneczko, cześć. Życzę Wam miłego dnia oraz żeby Wam też dobrze szło te zbieranie kart, bo jest to ostatnio dość ciężkie, no ale nic nie zrobimy. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć!